Cześć! Skąd jesteście, dziewczyny? W jakim klubie tańczycie? O, miałyście już swój występ? Nie, tak?
Zapraszamy, zapraszamy i jest więcej.
A jak wrażenia? A jak wam się podoba szkoła tutaj ogółem, okolica i organizacja? Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Telewizornia szkolna, cześć!
Siemanko!
Jak wrażenia?
Super fajnie, wyśmienicie.
Jak ci się podoba szkoła, okolica i w ogóle tutaj ta hala i wszystko?
Jest cudownie, po prostu trawka rośnie, no może nie rośnie, ale jest fajny piach, fajnie, jest czysty, bardzo fajnie.
Ale bo śnieg dzisiaj padł, to dlatego nie rośnie. Ale będzie dobrze, słoneczko już wychodzi.
Dlatego. Oczywiście.
I jak myślisz, czy zaraz będą występowały jedyneczki, czy pójdzie im dobrze?
No musi, hello, jedyneczki to jest światowa klasa po prostu.
Kurczę, no ja chodziłem tam do szkoły, trzymasz za nie kciuki? To jest najlepszy klub, dziękujemy bardzo.
Trzyma mocno. Siemanko.
Siemaneczko, właśnie mamy wywiad z Emilem Guskiem, najlepszym synem organizatorki. Emil, jak e, wrażenia na tych mistrzostwach?
Cześć Kuba. No, wrażenia jak najbardziej pozytywne. Ostatnio też, jak pamiętasz, była wielka impreza. Też było super, no ale tutaj zupełnie inna kategoria, ale wrażenie tak samo pozytywne.
E, niewyspany, czy jednak pełni, pełny sił?
Dzisiaj taka popołudniowa zmiana, więc można było spokojnie wrócić do pracy, ale dzisiaj chyba cięższy dzień nas czeka.
Aha. Dobra, to dziękujemy za wywiad i do zobaczenia.
Cześć, bardzo ładnie dziś wyglądasz. Jesteś przed występem?
Tak.
I jak jest trema?
No jest.
O, to cię trochę zaraz zmobilizujemy tam. Jesteś mistrzem, pamiętaj, jesteś mistrzem.
A, a jak ci się podoba organizacja i w ogóle wygląd budynku i hali?
Jest dobrze, fajnie, fajna szatnia.
O, oczywiście.
A gdzie jesteś? W gimnazjum czy w liceum?
W hotelu szkolnym.
O, w szkole jest liceum, więc nasza szkoła jest najlepsza.
No. I dziękujemy za wywiad.
Dziękujemy.
Właśnie szkolne, właśnie idziemy na obiadówkę z dziewczynami.
Skąd, jesteście? Skąd jesteście? Pierwsze pytanie, skąd jesteście?
Zielonek.
A, z Zielonej. A jesteście głodne?
Nie.
A to gdzie idziecie?
Yy, po napoje.
A, czyli pić się chce. Już występowałyście?
Yy, wczoraj.
Jak wam poszło?
A.
Cudownie wręcz.
O, kibicowałem wam trochę.
No. A z nami Mateusz.
Dziękujemy bardzo.